Who's gonna rock the place? We're forever gonna rock the place. Who's gonna rock the place? All together gonna rock the place. Who's gonna rock the place? We're forever gonna rock the place. Who's gonna rock the place? There's no one can touch this.
Witam! Z tej strony Nero.
Ja jestem Dolak i znowu ci robię plecy.
A... <laughs> A to jest kolejny odcinek naszej serii.
Ace of Spades.
A ja cię szukam... <laughs> Elo? Dobra, chodź, chodź, idziemy razem, chodź, chodź.
Mówiłem, że robię ci plecy, więc mogłeś się odwrócić.
Okej.
Masuję ci plecy.
Nie, strzelają do mnie! Kutafiksy, gdzie? Skąd? Jak?
To fix.
No pausztajny jakieś, panie. Minecraftian Sword. <laughs> Ty niech się kryje za bloczkiem. Ja się kampię. Zaraz, gdzie oni strzelają? Tam z góry, czy mi się tylko wydaje? Um. Ty widzisz, skąd oni w ogóle strzelają?
Nope.
Dobra, ja, ja idę naprzód, chcę ich, chcę ich zabić. Strzelają skądś. Do teraz. A oni tam z boków! No nie! Kurde. Już widziałem człowieka i mnie zabił, nie? No już mi zabrał, kurde, kile. Co za głupek. O, widzę cię. Za tobą. Bam. Dobra, chodźmy. Górą? Powiadasz? Okej. Okej. Możemy iść. Od razu mi się przypomina yy, Game Mode w starym Ace of Space'ie, wież, wieża Babel. Uwielbiałem ten Game Mode. Lubiłem, lubiłem budować wieżę Babel.
Przecież to było, jak była ta wielka platforma na górze?
No. O Jezus.
To było, nigdy nie umiałem w to grać.
A ja w to uwielbiałem wręcz grać. Gdzie oni są? Tutaj sobie jakieś lata zielony. Jak ja dawno, jak ja dawno nie strzelałem w tym klasycznym... No, giń! Ej, serio, gościa ustrzelić nie mogę, nie? Ej no, straciłem skilla. Giń! No serio.
Mój skill ucierpiał. Dawno już nie grałem w klasyczny game mode tej gry. No samo grałem tylko w betę prawie cały czas. A jednak beta troszeczkę się różni od klasycznego, od, od, od klasycznego game mode'a w Ace of Spades jeden kropka zero. No dobra, czas sobie, cza-, czas się znowuż nauczyć strzelać. Jak mus to mus.
Jabłkowy?
Tak. Gdzie oni są? Oni strzelali gdzieś z boków, gdzie ja teraz jestem, bo ja ogólnie też się chcę na nich pokampić. Jest tutaj też jeszcze jeden mój. W sumie nasz. I idziemy, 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 naparzamy. Okej. Ogólnie ten odcinek nagrywamy zaraz po poprzednim odcinku, kiedy go nagrywaliśmy.
Więc komentarzy jeszcze nie znamy.
Jeśli w ogóle jakieś będą. Strzał w głowę! Headshot!
Co oni nie headshot?
Sonic the Hedgehog. O, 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 będzie kolejny. Nie uciekaj, głupcze! Uciekł. Headshot! No nie zobaczył mnie! Serio? I tak nawet dobrze mi poszło. No, zarąbali nas obydwóch. Nieładnie. Okej. No kto do mnie strzela? Skąd? A tam. No serio? Kurde. Okej, w dzisiejszym odcinku ludzie będzie lamerstwo. W sumie. Okej. Gdzie są zieloni? Ogólnie zieloni, z tego co zauważyłem, idą z obydwu stron. Idą po lewej i po prawej. Środkiem w ogóle nie idą. Środkiem idziemy my. Znaczy bynajmniej niektórzy, ci, którzy nie są mądrzy w tej chwili, idą środkiem. Ja idę też lewą i prawą stroną, żeby ich zaskoczyć w sumie. Bo jak niebieski idzie sobie po środku i z obydwu frontów idą zieloni, no to jest trudniej. Zielony! Elo, kumplu, no kurde! Ile ich tutaj jest w ogóle? Fuck.
Oni idą z tej strony teraz. Gdzie oni idą? Już strzelają, już strzelają. Zajdę ich od dołów wręcz, tak powiem.
Ten Fran, Francji mnie zabił dwa razy, po czym ja go zabiłem.
Aha, spoko. Dobrze wiedzieć.
Cały czas ktoś, żeby wykopać naszego idzie.
No kurde! Fuck. Dobra, grać ci się nie umiem w ogóle. Naiw klasyczny. Kurde. Ten zielony idzie środkiem. Dobrze wiedzieć. Dobra, też pójdę środkiem, like a boss, najwyżej mnie zabiją. Ponownie. W sumie tej mapie, w tej mapie najlepiej iść po prawej stronie, według mnie bynajmniej.
Ja jestem teraz na prawej.
Ja jestem po środku i się boję. I nikogo prawie że ustrzelić nie umiem. Czy tam jest zielony? Nie. Tu jest zielony. Head... E, nie. <laughs> Rifle. Już myślałem, że headshot. Dobra, idę prawą stroną. Jakoś się przekierowałem. Ze środka na prawo. Widzę jakiegoś niebieskiego przede mną. To bardzo możliwe, że jesteś ty. Nie oceniam tego. W ogóle jakiś gościu się uwziął na, na użytkownika Bernie. Tak, to ty jesteś, dobra. E, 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 pę. Siema.
Ej, pamiętasz?
Soczek. <laughs> Tak, pamiętam. Nie, ale ogólnie ja naprawdę w tej chwili nie umiem grać w klasycznego moda. Przerażam się sobą, ponieważ to był... Ten klasyczny mode to ja najbardziej umiem właśnie grać. I się boję, ponieważ jak się oduczyłem, to oznacza co, tylko jedno. Że jestem lamą.
Tak jak ja za każdym razem, kiedy grałem w klasycznego.
Nie. No fuck! Nawet headshoty mi nie wychodzą już. Ten się teraz ukrył, zapewne zas mnie zastrzeli albo ciebie. Została jedna minuta, serio? Idę na hardcora, chodźcie tutaj, kurde, gdzie wy jesteście? O, siema! Nie strzelaj! Kurde.
Dal, dalej.
W ogóle kto wygrywa? Aha, my, dobrze wiedzieć. No to wygraliśmy chyba to już. Tak mi się bynajmniej wydaje, że to wygraliśmy. <laughs> Watch Dogs! Ktoś napisał.
Watch Dogs.
Okej, koniec. Jeszcze w sumie zagramy w jedną rundę, bo odcinek byłby za krótki.
Trochę krótszy.
Eee... Classic C T C T F. To jest super mapa. Strzał w głowę. Poziom sto czterdziesty piąty. Like a boss oczywiście. Który jestem? Jeden z najgorszych. Strzał w głowę. Super. O, ile, ile głosów idzie na Classic C T F. No, widzę, że ludzie lubią tą, to, tą mapkę. No bo jest super. Następną mapą będzie Classic. No i okej. To, i to bardzo pasuje.
C T F. Który masz poziom headshotów? Bo ja sto dwudziesty pierwszy.
sto czterdziesty piąty. Dołącz do niebieskich. Oh yeah.
Nie zdążyłem. Ale jestem za tobą.
Dobra, lecimy.
To ta mapa.
Ta mapa jest najlepsza.
A ja ją pamiętam.
Pamiętam, jak cię tutaj jechałem na headshoty. Eee, ta mapa jest taka, no super, ale to też zależy, z jakiej strony się patrzy. Jeśli się wygrywa, gra, mapa jest super. Headshot! Jeśli się przegrywa.
Ja do ciebie. Headshot. O.
Headshot!
Dildo załatwiłem.
He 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 headshot. He he headshot. Headshot.
Headshot.
Jestem pierwszy. <laughs> Chociaż, chociaż przez chwilę ta chwila może potrwać. Ta, przez chwilę, tak jak powiedziałem właśnie. Idę w dobrą stronę? Idę.
My to my lubimy się kampić.
Ta mapa ogólnie jest na tyle dziwna, że człowiek nigdy nie wie, jak się ustawić, żeby cię nie zestrzelili. Środkiem iść chyba jest na, najgłupiej w sumie, a ja idę właśnie środkiem. Strzał w głowę.
O Jezus.
Dildo się zabił.
Deal with it. Ej, serio? Tylko ja, ty i jakiś gościu mamy tylko punkty, reszta ma zero, a nawet jeden gościu ma minus sto?
Dobra, żaden nie ma minus. Żaden nie ma minus sto. A Dildo ma już dziewięćset punktów.
A właśnie, że było.
Ale teraz już nie.
To nie zmienia faktów, że Pershing jest lepszy.
<laughs>
<laughs> A Pershing jest lepszy od Bożeny Dykiel.
Nie zrozumiałem tego przekazu.
Nie dziwię się.
Ale tymi headshotami na początku cisnęliśmy, nie?
Headshot. Nie tylko na początku, Stefanie. No kurczę. Co za człowiek. Rzeczywiście Dildo ma już dziewięćset, nie mam siedemset. Ten to, mu, ten to już ma dwieście. Milionów.
Nie, bo mi stworzyła grupkę.
Au. Skąd oni strzelają? A nie, to jakiś łeb z naszych strzelał do mnie. Już się przestraszyłem. Znaczy wiesz, nie, nie pokazało mi, że dostałem obrażenie, tylko po prostu widziałem, że po ziemi coś się stało. Asysta? Serio? To miał być mój kill! A nie, kurde, asysta. W asysty się nie bawię. Skąd oni strzelają? Jedynie...
Nie strzelaj do mnie.
Dobra, jest. Zginął. Ten ciągle... Jeden gościu, który już właśnie nad, nade mną dominuje, ciągle wy, wy, wykłada tylko łeb. Jego jest po prostu trudno ustrzelić w sumie. W sumie to jeszcze gdzieś siedem minut tego odcinka i będziemy kończyć, bo dłuższych odcinków niż dwudziestominutowych nie ma po co robić. Jezu, ten znowu z tym headem tylko wystawionym i kurde, weź se to ustrzel. No serio! Boże! No serio, już mnie nawet chyba widzą z tej strony. Kurde. Kampiery jebany.
Albo mnie widzą, albo mnie nie widzą. Mi się to... Mi... No pewno, że mnie widzą. Ogólnie z tego co widzę, chyba nikt nawet się nie chce pofatygować po teczkę. W sumie się nie dziwię. W tej mapce to trudno po takie coś. W sumie w tej mapce to się tak ludzie nawalają, że nie ma, nie ma nawet jak dojść do teczki. Więc mówię, nie dziwię się nawet, że nikt z nas jeszcze punktu nie ma. Może się nawet tak skończyć, że w ogóle nie ma, nie będzie, nie będzie miał nikt punktu.
No.
Widzę, że tutaj niebiescy postanowili się kampić. Pójdę za nimi. Headshot. No, wystaw główkę. Przed chwilą widziałem twoją główeczkę. Pięknie. Okej. Ktoś jeszcze? A, Whiskers mnie zabił. Ale nazwa Dildo po prostu pobija wszystko. Zwłaszcza, że napisane, no cóż, troszkę inaczej. No cóż, angielski jest na tyle dziwny, że ma bardzo podobne, po, podobne wysławianie się słów, co można naprawdę robi, e, tworzyć na różne dziwne sposoby. Na przykład sub za sub. Jak jest sub for sub, no to oni mogą sobie na przykład e, sub cztery sub. To jest po prostu porąbane. Dużo mają takich właśnie słów, które można zamienić czymś, co w ogóle prawie że sensu nie ma.
Na przykład two for you, jak jest w K F C.
No. Mówię, u nich jest dużo takich dziwnych słów.
To było głupie, na przykład, czasami jest głupio, bo na przykład jak ktoś cię zabije, to widać ten, gdzie on jest. Więc niby fajny, przyjazny, ale trochę głupie, bo się, bo zdradza twoją pozycję.
Ja tam w C S jest gorzej. W C S-ie to już w ogóle pokazują, gdzie jesteś. Zabójstwo. Chociaż w sumie tam nawet nie masz zbytnio potrzeby, bo to też zależy. Tam chyba masz chyba dwa game mody chyba tylko. Chyba. Nie, ludzie teraz mnie nie hejtujcie, nie znam się na C S-ie. Wiem, że jest na pewno zombie i taki arena, tak jak, ma, tak jak macie tutaj w starym Ace of Spades. Bo w tym nowym niestety nie dodali. A lubię Game Mode Arena. Jest super. Właśnie ten Game Mode Arena jest prosto z C S-a wzięty. To jest jeden z podstawowych game mode'ów w tej grze. O, Dildo mnie zabił. Więc mówię, nie hejtujcie mnie, bo C S A naprawdę się nie, na C S-ie się nie znam. W C S A jedynego, którego grałem, to jeden sześć. I to też niedługo grałem w tego C S A, grałem tak. Ja w niego grałem chyba gdzieś z dwa tygodnie w sumie. Tak po prostu zapoznawałem się z grą. Później po prostu zacząłem grać dalej w Ace of Spades. Co jest tak, no tak pół na pół. Był dla mnie taki fajny, ale jednak wolałem Ace of Spades. Pięknie granatem zabity. Jeszcze mi zaliczyło jakieś zabójstwo przy przeładowywaniu. Więc like a boss.
Gościu do mnie podbiegł, a ja i tak ten słabo.
Co?
Gościu do mnie podbiegł, bo mnie zauważył. Zauważył, gdzie jestem. A ja <laughs> headshot.
Dominuję nad Definly. Jakimś. Jak oni tutaj do nas strzelają w ogóle? Jak oni śpiewają? Wow, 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 granatem naparzają. Pięknie, ale nie, nie ze mną te numery. Zacząłem się wczuwać klas w klasyczny tryb. Ponownie. Hmm. Tylko na razie jakoś nikogo nie ma. Gdzie wy jesteście, zielone ludki? Ani się nie spawnią, ani nic. Może się kampią gdzieś po bokach naszej strony. W sumie wcale bym się nie zdziwił.
Ja wiem, że achievementa jakiegoś zdobyłem.
Człowieku, już nawet jakich, ja już nawet achievementów nie mam za co dostawać, bo już y, achievementy takie zwykłe za jakieś tam headshoty czy coś, to już wszystkie prawie że zdobyłem, tylko teraz bym musiał robić coś specjalnego tam, nie? Co oni sobie zachc-, ze-, zechcą.
Aha, oni tutaj teraz wyrównują podłogę. W sumie dobry pomysł. Ej, no serio, nie ma żadnego zielonego tutaj, nie? Nie widać nikogo. O, dobra, <laughs> są! Pomyliłem się. Pojawili się. I się zaczynają kampić. Wow! Websteinie, nie z granatami na nas! Zginie? Nie. Już ktoś inny go zabił. Headshot był. Ż, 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 żal. Trzeba wejść na wyższy poziom, bo tutaj strzelać nie mogę. No, tutaj już można, tylko że jest ich tam tak dużo. Piękny strzał w głowę. Wow! No nie, granatami rzucają w nas, kurczę! Gdzie jest ten gnój, nie? Który rzuca tymi granatami na górze. O Jezus. Strzał w głowę. Piękny headshot. Piękny, pięknie, odpłata. Jezu, jak tutaj granatami naparzają. No kurczę, gdybym miał tylko granat, żeby się im oddać jakoś. <laughs> Żeby się im oddać jakoś, co to był za tekst w ogóle? Nie chcę im się oddawać, tylko chcę im oddać. Podwójne zabójstwo. Double kill. A, kurde. <laughs> Whiskers, po prostu nie mogę z tej nazwy. Nie ludzie, w sumie chyba będzie dwudziestopięciominutowy odcinek, więc jednak chyba się trochę przedłuży. Jeszcze dwie minuty i kończymy. Tam jest zielony. Po naszej stronie właśnie tam się kampił. Zaraz zginie. O, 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 jest. No główkę chcę, pięknie. Jezu, skąd oni przychodzą, nie? W ogóle. A czy skąd przychodzą, to wiem, ale... Więcej was matka nie miała. Demo, de, dominuje nad Neko Wolf. Fajny nick. Kojarzy mi się z Neko od Dark Archona, ten, ten kto ogląda. O, znowu ją zabiłem. Ją. Jego. Whatever, nie wiem. O Jezus.
Pięknie, wywieram zemstę na tym gnoju, który nade mną dominował. Przez dłuższy czas.
Bynajmniej w wolnych chwilach.
<laughs> Ten tekst mnie rozwala. Strzał w głowę. No okej, to co słyszałem cię rozłączyło trochę. Dobra, ogólnie będziemy już kończyć chyba, Dolak, bo już jest trzydzieści, dwadzieścia pięć minut.
Spełniłeś nawet.
Widzę.
Ale ogólnie jesteśmy najlepsi.
No wiem. No bo killerów dwóch, nie? Dobra, więc tak, ja jestem Nero.
Jestem Dolak.
Dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka, mam nadzieję, że wam się on podobał. Dziękuję za oglądanie i na razie, do zobaczenia. Pa pa! Heheszki.